Cześć! Dzisiejszy odcinek nie będzie o drewnie. Nie ma w tle ani drzew, ani drewna z naszej firmy. Jest krwista czerwień. A dlaczego? A dlatego, że będę dzisiaj mówił o konkurencji i wyjdę z taką hipotezą, że taka konkurencja to wcale nie jest taka zła rzecz. I zanim się zezłościsz i powiesz, dlaczego przecież konkurencja jest zawsze zła, no to pozwól mi to wszystko uargumentować. Z punktu widzenia przedsiębiorcy konkurencja wydaje się być czystym złem, no czymś najgorszym. No bo popatrz, załóżmy, że jest taka firma, no nie wiem, niech się nazywa Drew-Holz, niech tam sprzedaje drewno i jak ona jest sama na lokalnym rynku, w którym to kupują stolarze, majsterkowicze, firmy, to taka firma może sobie za drewno narzucić takie ceny, jakie tylko zechce, bo i tak w większości przypadków ci majsterkowicze, ci stolarze kupią od tej firmy. No i prezes się cieszy, bo kieszenie są wypchane pełne gotówką. Za to z drugiej strony tego przeciętnego Kowalskiego czy Nowakowskiego, swoją drogą mój sąsiad ma takie nazwisko, pozdrawiam serdecznie, to jest bardzo złe, że jest ten monopol, no bo chyba nikt nie lubi kupować po takich zawyżonych cenach. A dodatkowo w takiej firmie no często jakość usług jest na niskim poziomie. Prezes się cieszy, kieszenie wypchane gotówką. Kowalski cierpi. I w tym momencie pojawia się konkurencja. No i wszystko się stabilizuje. Bo na rynku to wygląda tak, że jeżeli wkracza konkurencja i chce pozyskać nowych klientów, to często na przykład zachęci ceną, ponieważ i tak prezes tej drugiej firmy zarobi. On nie musi mieć dwóch kieszeni wypchanych gotówką, no wystarczy mu jedna. Przyciągnie klientów, obniży cenę, no to ta firma pierwsza też będzie musiała cenę obniżyć, żeby być konkurencyjną. No a ten prezes, który miał wcześniej wypchane kieszenie gotówką, on jest smutny? No z jednej strony tak, bo mniej zarabia, ale z drugiej strony, takiej rozwojowej, on musi znowu zacząć myśleć, co zrobić, żeby jego firma była w porządku w oczach klientów. Czyli na przykład zwiększyć poziom obsługi, szybciej realizować dane projekty, zniżyć koszty produkcji. I dzięki tym wszystkim działaniom firma jest najzwyczajniej lepsza i bardziej konkurencyjna. A druga sprawa, że konkurencję możemy traktować jak przyjaciół.
Co? Jak przyjaciół? Aż mnie serce zabolało. No tak, bo spójrz, jest klient i chce na przykład jakiejś dużej ilości kantówki, powiedzmy pięćset sztuk w jednym wymiarze. Ja mam na magazynie tylko trzysta, a klient na dzisiaj potrzebuje. No to mogę go albo odpuścić, albo zadzwonić do tego przyjaciela konkurencji, czy ma też tą kantówkę. Okazuje się, że ma dwieście sztuk akurat. On sprzedaje, ja sprzedaję, klient zadowolony, my też zadowoleni. Dodatkowo można się polecać z konkurencją, bo spójrz, nie każdy wypełnia wszystkie aspekty rynku, no nie ma możliwości, żeby robić wszystko. Dobrze o tym wiesz. I dlatego, jeżeli do nas przychodzi klient, który chce na przykład więźbę dachową, my nie mamy. I nie mówimy, że nie ma, dziękuję, do widzenia, tylko mówimy, no słuchaj, są też dwa tartaki w Rybniku, polecamy je, masz tutaj numer telefonu, gadaj i ustalaj z nimi. I w drugą stronę to działa tak samo, że do klient, do tartaku przychodzi klient po na przykład schody, oni nie mają, no to słuchaj, jest firma Drew-Holz, tam idź i gadaj. No i super, polecamy się. Żyjemy w takich przyjacielskich warunkach, a nie konkurencja i podcinanie sobie żył. Daj znać, jakie jest Twoje zdanie na temat konkurencji. Ja uważam, że zawsze warto współpracować, aczkolwiek zdaję sobie sprawę i słyszałem różne historie, że w konkurencji jest prezes, no, świrus, nazwijmy to świr, po prostu taki człowiek, że myśli i działa nielogicznie. Jeżeli masz taką historię i możesz się nią podzielić, dawaj śmiało, chętnie ją poznam. A jeżeli potrzebujesz drewno, to zapraszam do naszej firmy, a jeżeli tego drewna nie będziemy mieli, to my odeślemy Cię do konkurencji. Dzięki za poświęcony czas. Cześć.